Witam Cię w biznesowym espresso, czyli szybkich lekcjach, które pomogą Ci w Twoim życiu codziennym i w biznesie. Lekcja numer 4. Kto inicjuje, ten ma, kto nie inicjuje, ten nie ma. Im więcej razy zasiejesz, tym więcej razy możesz zebrać plony. Im więcej razy napierasz, inicjujesz, nie mówię o natarczywości, o nachalności, ja mówię o inicjowaniu, o sianiu, o inwestowaniu swojego czasu, swojego zaangażowania, swojego działania w praktyce, tak? Im więcej razy inicjujesz, tym więcej razy może coś przyjść do Ciebie. Im więcej razy dajesz, tym częściej może coś do Ciebie wrócić. Niczym kropla, która systematycznie i wytrwale drąży tunel po prostu w skale, ok? Więc to jest to. Kolejna sprawa. Zawsze jest takie powiedzenie, że do sukcesu trzeba dorosnąć. Trzeba dorosnąć postawą, trzeba dorosnąć umiejętnościami, trzeba dorosnąć doświadczeniem, tak? Ten cały zbiór całej postawy to są lekcje, które są przed Tobą do odrobienia. Każdy ma swoje lekcje. To, co dla Ciebie jest banalne, dla mnie może być wyzwaniem. To, co dla mnie jest banalne, może być wyzwaniem dla Ciebie. I nie wolno Ci porównywać się do kogoś. No bo jakim prawem? Ty możesz porównać się do siebie z przeszłości, tak? Jeżeli porównujesz się do kogoś, to tak jakbym na przykład porównywał dwie jednostki. Gramy i na przykład mililitry. Wiesz, okej, ale to nigdy nie jest to samo. To są dwie zupełnie inne jednostki, dlatego nie ma rzeczy niemożliwych. Zawsze znajdzie się rozwiązanie. Skupiaj się na szukaniu rozwiązań. To jest normalne, że kiedy idziesz, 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 jest fajnie, w pewnym momencie się po prostu zatrzymasz. W każdej branży na świecie, w życiu codziennym, w biznesie po prostu to jest standard, tak? Że idziesz, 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 na początku jest passa, tak? Albo w którymś momencie i nagle się zacina. I ludzie wtedy odpuszczają, bo mówią, o, chyba to nie dla mnie, ja się nie nadaję, nie jestem do tego stworzony. No, najpiękniejsza wymówka świata, tak? Natomiast my stoimy przed czym? Przed pewną lekcją do odrobienia. W momencie, kiedy tą lekcję odrobimy, pach, idziemy dalej. Wiesz, co jest fenomenalne? Jak odrobisz tą lekcję i masz już rozwiązanie, to fenomenem jest to, że to rozwiązanie wydaje się tak totalnie oczywiste, że w ogóle nie wyobrażamy sobie tego, że mogliśmy go po prostu nie przejść, tak? Dlatego zawsze skupiaj się na tym, co by się mogło wydarzyć, co by się musiało stać, co ja musiałbym zrobić, czego jeszcze nie robię, co robię i jest na przykład ok, aby znaleźć rozwiązanie. I wtedy gwarantuję Ci, im więcej napierasz, inicjujesz, pach, poszło, tak? Tak to wszystko funkcjonuje.
Jeżeli doceniasz oglądane materiały, zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek.